Siemaneczko, ja jestem Marcin, wy jesteście na kanale. Oczywiście wędkarstwo kiedyś się uda. Dzisiaj szybki wypad. A się zmęczyłem, bo liczyłem, ile czasu złożę wszystko i zeszło mi dokładnie pół godziny. Z wędkami, z gruntowaniem, bo tu już oczywiście znam trochę łowisko. I ze zrobieniem peletu. Jeszcze jakiś tu robaczek jest. No wychodź, gościu. Więc dzisiaj ciepło i to może być dla nas dobrze i to może być dla nas źle. A dlaczego? Dlatego, że nocki jeszcze są zimne, więc ta ryba z rana nie jest tak jeszcze aktywna jak w partiach popołudniowych, gdzie woda się już nagrzewa. Dlatego się przyjechałem trochę później, czyli godzina gdzieś tam 13, jak już woda się trochę nagrzała i spróbujemy szybką metodę, czyli szybkie nęcenie, pach, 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 rachu, ciachu. Mam pelet, mam zanętę na taką lorpio karpiową i zobaczymy, co dzisiaj przyniesie dzień. A wy oglądajcie i czekajcie na efekty, bo gdzie jest podbierak? Gdzie jest podbierak? A, bo na pewno fajnie, jakby dzisiaj efekty było przy tak szybkim łowieniu, to jest 3-4 godzinki. No dla mnie jest szybko, bo normalnie siedzę 7. No ale zobaczymy, nie ma co gdybać, jedziemy, jedziemy. Pamiętajcie zostawić łapkę, komentarz. No i zapraszam Was do oglądania. Dobra, jedziemy pierwszą wędkę, gdzie tu jeszcze nie mam, tu mam akurat przypon, ale tutaj zalecimy na to, co się u mnie bardzo dobrze sprawdza. Jestem bardzo zdziwiony, że to w ogóle u mnie się sprawdza, czyli osmo. Powiem Wam, że szok i niedowierzanie. No ale tak jest właśnie. Nałożymy pelecika na razie, a później trochę, a później na zmianę z zanętą będę sobie rzucał. Niedaleko, nie ma sensu daleko, bo tam dalej jest muł, więc rzucam blisko. Sprawdzimy najpierw blisko, jak coś to się zawsze można przesunąć dalej. Nie ma żadnego w ogóle problemu. A na drugiej będę musiał założyć przypon, bo nie mam. No i tutaj założę przypon 0,0, zaraz wam powiem. 0,14 i haczyk 16 damy. Nie będziemy lecieć aż tak. Kurde, nie mogę się wysłowić, no. Szybko, szybko i dobra. A tu spróbujemy coś małego, coś małego, coś cudownego, coś, co na pewno zadziała. Tylko się zastanawiam, czy szóstkę, czy ósemkę. Dobra, na razie damy szóstkę, nie będziemy przesadzać. Zaczniemy od mniejszych przynęt, a później będziemy ewentualnie, jeżeli się będzie fajnie rozkręcało, damy większe przynęty. No teraz macie z tej kamery, bo niestety ta kamera teraz tu nie łapie. Dobra, wracacie tu. W sumie niedobrze, bo prawie do klipa, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Tak jak mówię, nie? Oj, jak na szybko, na szybko. Nie lubię na szybko, no ale czasami też trzeba szybki wypad zaliczyć. Mam nadzieję, że szybki, a skuteczny. A najważniejsze w łowieniu jest skuteczność, a jeszcze ważniejsze, co wam powiem, to jest szczęście. Dobra, mamy dzisiaj ładne słońce, wiatr jest z prawej strony, ale tu akurat do nas na zatoczkę nie wchodzi, omija, więc szczytówki są niebujane i zobaczymy, czy szybki wypad dzisiaj okaże się trafionym strzałem. Tak jak mówiłem, celowo wybrałem Celowo wybrałem popołudnie, żeby ta woda się więcej nagrzała i ta ryba może troszkę poszła do żeru. A no i w tym miejscu też jestem pierwszy raz, nie? Bo w tym miejscu jeszcze nie byłem. A że trzeba próbować i kombinować, no to czemu by nie? Kto nie próbuje, ten nie łowi, dokładnie, nie? No tak jak wam tu pokazałem, tu nic specjalnego. Pelet Skretting 2 mm z halibutem i tutaj mamy, co jakiś czas będę rzucał zanęty sypkiej. To jest taka lorpio karpiowa. No i tu zestaw turbo kulek i więcej nic nie potrzebuję. Krzesło jest, wszystko jest. Teraz tylko łowić ryby. A dzisiejsze szybkie pytanie nie będzie związane ze sprzętem, z peletami itd., itd. Chciałem Wam zadać takie pytanie luźne. Przy jakiej rybie czujecie największe emocje? Ja wiem, że każda ryba cieszy i tak dalej, ale jakbyście mieli tą wybrać tą jedną rybę, którą widzicie, że holujecie i wtedy wydzielają się u Was te emocje, ta energia, to wszystko, to jaka by to ryba była? Bo u mnie bezapelacyjnie jest to lin. Karpie też spoko, ale lin to jest jednak ta ryba, która by mnie interesowała najbardziej. Jak widzę lina, to naprawdę szkoda gadać. Może kiedyś zobaczycie, jak złowię za 37 lat i 2 godziny. Tak więc dajcie znać, przy jakiej ryby macie największe emocje. No i powiedzcie, czy to nie jest cudowne. Cisza, spokój, ptaki, jezioro, siedzisz, czekasz na ryby, jesteś amatorem, bo i tak nic nie złowisz, ale i tak musisz mówić, że jest fajnie, bo cię oglądają. Musisz mówić, że się cieszysz, bo cię oglądają. Czy nie jest cudownie? No dobra, a już wracając do powagi, no to zobacz, siedzimy elegancko, cichutko, węteczki, woda, będzie ryba to nie, nie to nie. Siedzisko eleganckie, praktycznie jak w domu by siedział. Lepiej tu chyba niż przed telewizorem. A dzisiaj jeszcze piękne słonko, teraz akurat chmury zaszły, ale zaraz wyjdą, więc słonko to aż za gorąco. A jak przy okazji jeszcze ryba się trafi, no to to już jest, to już jest hit, hit sezonu. Drugie wędce szybka zmiana, pomarańczową zamieniam na marosową. Troszkę zanęty, troszkę pelecika, kuleczka, do tego jeszcze na górę pelecik. Zamykamy. O, branie, branie, branie. Ale zrypałem! Było branie. No nie wierzę. Boże jedyny, czemu ty to zrobiłeś? No ale dałem teraz. Trzymajcie mnie, jak dałem ciała. Kurde, podpaliło się. Ale jestem wkurzony. Kurde, no, spaliłem się. Branie akurat, jak tą wędkę tu ogarniałem i za szybka reakcja, za szybka, no niestety. No ale było jakieś branie. Ciekawe, czy ta ryba już weszła, czy to jakieś przepłynięcie tylko. Ale to takie szybkie branie, podejrzewam jakiś płotka na 90% albo krump. Chociaż nie wiem, czy tu krąpie są, ale słyszałem, że są, tak więc no dobra, jakiś kontakt był. Szkoda, że się podpaliłem.
No ale i tak też była. Nic, walczymy dalej, bo była jedna okazja, to może być i druga. Spokojnie, spokojnie, bez nerwów, a nuż coś dzisiaj ciekawego będzie. Choć nie ma co zapeszać, bo to wiecie jak jest. Siedzi ryba, siedzi ryba, ale nieduża. Kurde, będzie płoteczka. Ale sukces, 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 jestem zadowolony, jestem zadowolony. O to chodziło. Co to jest za ryba? O Boże, o Boże, o matko jedyna. Bardzo malutki. A jak jest mały, to ich jest większy. <laughs> Leci. Dobrze, dobrze, jestem zadowolony już. Sukces połowiczny, ale jest. Wszedł mi w zanętę. Jak jest mały, to i będzie duży. O tak, o tak, o tak, tak, o tak, tak, o tak, tak.
A lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
No to mamy pierwszy. Już jest sukces, już jest. Ja jestem zadowolony. Mała, bo mała, ale dobrze zwiastuje, bo już miałem wcześniej branie w tym miejscu, teraz takie ten, może jest mniejsza, bo będzie chwilę mniejsza i przyjdzie większa. Lewą wędkę też przerzuciłem na Rangersa, na pomarańcze, więc mam takie kolory bardziej pomarańczowe teraz, różowy pomarańcz. Tutaj taki różowy, a tu taki pomarańczowy, nie? No tu mam ten różowy, a na lewej wędce Ranger. Szkoda, że nie mam 8-10, no ale to kiedyś kupowałem jak na słonia przynęty, więc zostały mi dziesiątki, no to muszę zużyć, no już nic nie zrobię. Kiedyś chciałem łowić amury, a teraz na spokojnie zaczynam od małych przynęt. A jak jest coś się dzieje, to możemy zwiększyć delikatnie przynętę do góry. Jak widzimy, że cykliczne mamy brania, to delikatnie przynętę do góry, zobaczyć, co się wydarzy. Bo jak na razie nic się nie dzieje, to malutka przynęta. O, branie. Chyba mam branie. Coś się bawi małego. No i co? Miał być szybki i skuteczny, a jest szybki i nieskuteczny. Dwa brania, jedna ryba i to wszystko. Tak jak się spodziewałem, skutecznie, to ja mogę McDonalda zamówić, a nie zjeść, a nie złowić rybę. No nic nie poradzę. Przerzuciłem jeszcze lewą wędkę bliżej, bo daleko nie miałem w ogóle na tą lewą brań. Prawą zostawiłem tak jak jest. Zmieniłem tylko na żółtą. No i czekam jeszcze pół godzinki, może 40 minut się zwijam. Niestety chciałem zabłysnąć, a jedyne co dzisiaj świeci to słońce. Ale nie ma co tam narzekać. Posiedziałem nie tu, o Boże, posiedziałem nie przed telewizorem, ale tutaj świeże powietrze, dym z komina, CO2, sama natura, naprawdę. No i kończymy na dzisiaj. Mam pytanie, ktoś jeszcze został? Halo, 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 ktoś tam jest? O, jedna osoba. No niestety emocji to dzisiaj za dużo nie było, ale co ja mam poradzić? Moje umiejętności wystarczyły na jednego leszczyka, dwa brania, jedno to spanikowałem, tak jakbym się biło karpia w Biedronce. Na zanętę też nie chciały samą, na pelet też nie chciały.
Nie udało mi się zwabić tej ryby, co jest mi bardzo smutno, ale no nic nie poradzę w tym momencie. Szybki wypad, czy udany? Myślę, że udany, no bo pamiętajcie, jak jest mało ryby, zawsze mówcie, że liczy się czas nad wodą, więc tu liczy się czas nad wodą, tak? No nic, ale kolejne doświadczenie, kolejne jakieś nauki, kolejne kombinowanie, jakaś taktyka nowa, poznawanie łowiska, tak więc z każdego wypadu wyciągajcie jakieś wnioski, bo to chociaż 1%, ale już będziecie bliżej wyższego poziomu, do którego każdy może dąży, może nie, ale mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. To mi będzie bardzo miło. Pamiętajcie o pytaniu, gdzie macie najwięcej emocji przy holu, jakie ryby. Możecie wskazać tylko jedną, tą jedyną, co tam człowi na grunt, to tam wiadomo karpie, to liny czy leszcze, czy płocie, to musi wskazać jedną rybę, która wywołuje u niego najwięcej emocji. U mnie jest to liny oczywiście, później jest chyba karp, jeżeli chodzi o PZW, no a później leszcz, płotka, wzdręga. O, wzdręga mi się też podoba, wzdręga może wyżej niż płotka. Zostawcie łapkę, komentarz, napiszcie komentarze, ja odpowiadam na każde, jak widzicie. I widzimy się w następnym filmie, a następny film to już będą szczupaki. Jadę z Dawidem, jadę bardziej jak towarzysko, ale coś może wam nagram, może uda mi się złowić jednego. Ja to tam mistrz spinningu nie jestem, tak więc będę rzucał i liczył na cud. Trzymajcie się, do następnego.